Witajcie moi drodzy na kanale Jak się patrzy. W dzisiejszym odcinku zobaczycie maksymalną prędkość, jaką wykrzesał z siebie Motus Pro 10 Sport 2021. Zapraszam serdecznie na odcinek, a tymczasem pamiętajcie o subskrypcji kanału, lajkujcie, komentujcie. Wstępniaka dopiero nagrałem pod koniec. No. Dobra, moi drodzy. Pierwszy bieg. Pierwszy bieg. Jeden silnik. Jedziemy. Jedziemy. To jest test maksymalnej prędkości hulajnogi Motus Pro 10 Sport 2021. Na pierwszym silniku ta sama trasa będzie. Pierwszy bieg, jeden silnik. Prędkość 32 km na godzinę. Trasa ma około kilometra, ścieżka ta, więc myślę, że powinno być w miarę ok. Z powrotem będę wracał na dwóch silnikach, dlatego że z powrotem <laughs> jest chyba pod górkę lekko. Ale i tak przejadę cały kilometr na tej, że tak powiem, danym biegu i no chyba, że na trzeci nie dam rady, zobaczymy. Na razie, jak widzicie, 33 i 33,5. Tak to wygląda. 33,5 na GPS-ie, 33 na wyświetlaczu, czyli bardzo fajnie, bardzo fajne zbliżone prędkości są. To mi się podoba. Za chwilę zawracamy, włączamy drugi silnik. Przypominam, to jest test prędkości maksymalnej na Motus Pro 10 Sport 2021. A teraz włączam drugi silnik w trybie pierwszym. Na pierwszym biegu dwa silniki. Jedziemy. Jaka będzie prędkość? Taka sama czy wyższa? Zaraz zobaczymy. Dwa silniki. 33. Tak to wygląda. Tak to wygląda, moi drodzy. Tak, nie inaczej. 33 km cały czas na dwa silniki pierwszy bieg.
I za więcej nie wyciśnie niż 33 na pierwszym biegu. Dobra, nie ma sensu. Drugi bieg na jednym silniku. Jedziemy na jednym silniku, drugi bieg. Nacisnąłem manetkę. Jeden silnik, drugi bieg. Rozpędza się bardzo fajnie, tak stopniowo. Rozpędza się stopniowo, moi drodzy, bardzo fajnie. Tak. Mamy już 39, a 37 na GPS-ie. Także jest ta prędkość, nawet trochę kucnę. 41, 42 i to jest tylko pierwszy silnik. Jeden silnik, drugi bieg. Teraz mamy lekką górkę, więc będzie trochę szybciej na pewno. Tak. Mamy 43, 44, 43, 44 i to samo pokazuje GPS. Także spoko. Naprawdę spoko prędkość. Jedziemy 43. Chyba więcej już nie będzie, to puszczam, żeby troszeczkę zwolnić, dlatego że... Dobra. Zaraz sobie zawrócimy. Włączamy dwa silniki, drugi bieg. Jedziemy. Naciskam tak stopniowo manetkę, nie od razu na maksa. No. Drugi bieg 46. Zobaczcie, jak szybko. Jak szybko. 47 nawet. 48 na liczniku, bo tylko widzę licznik teraz. 48 na liczniku, drugi bieg, dwa silniki. 47,8 na GPS-ie. 48,1, czyli podobne, no zgadzają się prędkości, nie ma co. I 47, 48 chyba już więcej nie wyciągnie, moim zdaniem. 48 to jest chyba maks na drugim biegu, przy dwóch silnikach. Pięknie, tak? To już jest wystarczająca prędkość. Dobra, zwalniamy. Aż się boję teraz tego trzeciego biegu, mówię wam. <laughs> Więc zobaczymy, co to będzie. 48 było na drugim biegu, to co będzie na trzecim? Czyżby będzie te 60? Zobaczymy. 66 chyba deklarował producent, ale wiadomo, to chyba nie dla osób z moją masą i jak jest taki lekki wiatr. No i temperatura też 10 stopni, więc zobaczymy, ale zobaczymy, zobaczymy.
Do tej pory przejechane 13,8, 13,84, więc bardzo podobne. Fajnie, że to się zgadza. Wyświetlacz z GPS-em tutaj w Motusie Pro 10 Sport 2021. Fajna sprawa. Dobra, moi drodzy, co? Wyłączam silnik. Włączam trzeci bieg, czyli mamy trzeci bieg i jeden silnik. Jedziemy na spokojnie. Trzeci bieg. Muszę się jakoś tak ułożyć. Spokojnie będę ruszał. Moi drodzy. Mam nadzieję, że będziecie to widzieć. Dobra, monatką spokojnie wrzucam i jadę. Trzeci bieg. To jest właśnie fajnie, że na jednym silniku bardzo tak fajnie się stopniowo rozpędza. To mi się podoba, nie? Bo na drugim to już jesteśmy na prędkości maksymalnej. A tutaj na spokojnie. Tutaj na spokojnie sobie hulajnoga przyspiesza. To mi się bardzo podoba na pierwszym biegu. 40, 41, 40 parę, 42, trzeci bieg, 44, 44 chyba więcej nie wyciśnie. Na to wychodzi 43, 44 na trzecim biegu, moi drodzy. A jedziemy już z górki. No to więcej już nie wyciśnie. Dobra, zwalnia. Trzeci bieg, dwa silniki. Zaczynamy zabawę. Tak naprawdę dopiero teraz. Na razie tak wiecie, stopniowo. Dobra, to co? Jedziemy. Kurczę, ma to przyspieszenie. No masakra, proszę Państwa. Ma to przyspieszenie. Tutaj poczekam trochę, niech mi się ten licznik, kurczę, łączy też. Dobra, 35, jedziemy. Grzeje ostro, moi drodzy. 47. Pod górkę przypominam lekko jest 49. 51. 50. 51. 51, 3.
3, 49, 50, 50 na GPS-ie, 50. Przy mojej wadze w tych warunkach 50. Wystarczy. Dziękuję. To i tak jest dla mnie mega dużo. Także 50 km na godzinę przy trzecim biegu, przy dwóch silnikach. No, przy mojej wadze jest to całkiem spoko wynik. Uff. Zobaczmy, jak będzie jechał w trybie eko na trzecim biegu. A w trybie eko tak właśnie jedzie na trzecim biegu, jak na każdym innym biegu, tak samo, widzicie? Włączyłem sobie tryb eko, nacisnąłem żółty przycisk i mamy 25 km na godzinę.
Moi drodzy, postanowiłem jeszcze raz sprawdzić maksymalną prędkość na trzecim biegu z dwoma włączonymi silnikami. Zaczynamy!
Mamy tę moc, moi drodzy, mamy tę moc. 51, 52, 53, 53, jednak to jest maks. Czyli jednak nie 50, ale 54, 52 i 9, 54, 55, 55, dobra, starczy. Czyli nowy rekordzik jest. 55. Na dwóch silnikach w trybie max. Było 55, było 55. Także spoko, całkiem wynik. Jestem zadowolony.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału Jak się patrzy, koniecznie zostaw suba, łapkę w górę lub łapkę w dół. Napisz też, co sądzisz o hulajnodze Motus Pro 10 Sport 2021 oraz czy chcesz więcej takich testów na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Niech moc będzie z wami i waszymi hulajnogami. Trzymajcie się ciepło. Hej!